Nad ranem dwudziestego szóstego grudnia dwa tysiące czwartego roku, w drugi dzień świąt Bożego Narodzenia, fala tsunami uderzyła w wybrzeże północnej Sumatry w Indonezji. Sięgające piętnastu metrów fale zniszczyły wszystko, co napotkały na swojej drodze, zabierając życie około dwustu trzydziestu tysiącom osób. Wśród nich była Deborah Garlick, której jedno z ostatnich zdjęć widzimy na ekranie. Po przejściu kataklizmu odnajdowano wiele przedmiotów, które woda porwała nawet na dziesiątki kilometrów w głąb lądu. Jedną z takich rzeczy była rolka filmu z ostatnimi wspomnieniami Debory.
W maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Casey Rivara, ojciec dwójki dzieci, które odebrał właśnie z basenu, próbował pomóc rodzinie kaczek przejść przez ruchliwą ulicę. Widząc matkę kaczkę i jej młode, które miały trudności z pokonaniem skrzyżowania, Rivara zaparkował samochód i wysiadł, by je przeprowadzić. Niestety, niespodziewanie chwilę później został potrącony przez nastoletniego kierowcę. Mimo szybkiej reakcji ratowników, mężczyzny nie udało się uratować. Wstrząsające zdjęcie, zrobione chwilę przed tragedią, uwieczniło ten ostatni akt pomocy. Całe zdarzenie odbiło się szerokim echem w prasie, a władze miasta zapowiedziały walkę z piractwem drogowym.
Francuski wynalazca Franz Reichelt w tysiąc dziewięćset dwunastym roku zaprezentował swój nowy wynalazek, który był prototypem spadochronu. Chcąc pokazać go jak największej publiczności, zorganizował pokaz, na którym zrzuci manekina z wieży Eiffla i udowodni bezpieczeństwo swojego projektu, a dodatkowo zachęci tym sponsorów do wsparcia. Był tak pewny swojego wynalazku, że w ostatniej chwili zdecydował się zrezygnować z manekina i osobiście oddać skok. Franz zeskoczył z wysokości prawie sześćdziesięciu metrów, lecz spadochron nie otworzył się w prawidłowy sposób. Możecie domyślać się, jak skończyła się ta próba, a zdjęcie zrobione na sekundy przed nią widzicie właśnie na ekranie. W październiku dwa tysiące jedenastego roku, chwilę po zrobieniu tego selfie, trzynastolatki Esa Ricker, Kelsey Webster i Savannah Webster zostały tragicznie potrącone przez pociąg. Skład pędzący osiemdziesiąt osiem kilometrów na godzinę nie był w stanie wyhamować na czas. Konduktor opowiadał później w relacjach, że załoga zobaczyła kobiety na dwanaście sekund przed uderzeniem. Zareagowali natychmiast, chociaż już wiedzieli, że nie są w stanie wyhamować tak rozpędzonego składu. Pociąg zatrzymał się w końcu po około pięciuset metrach od momentu zaciągnięcia hamulca. Chociaż załoga pociągu pospieszyła na ratunek, nic nie dało się zrobić. Tylko jedna z dziewczyn przeżyła wypadek i została przetransportowana do szpitala, lecz odeszła po trzech dniach wskutek odniesionych obrażeń. Na ich ostatnim zdjęciu widać nawet światła zbliżającego się do nich pociągu.
dwudziestego drugiego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku na lotnisku Shoreham w Anglii odbywały się pokazy lotnicze. Samolot Hawker Hunter z lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku był jedną z głównych atrakcji. Zdjęcie przedstawia ostatnie chwile przed rozbiciem się maszyny na autostradzie A dwadzieścia siedem. Pilot w trakcie wykonywania manewru beczki rozpoczął na zbyt niskiej wysokości, a następnie, próbując skorygować swój błąd, wbił się w auta będące w tym czasie na jezdni. Samego pilota udało się uratować, lecz jedenaście osób będących w tym czasie na drodze zapłaciło najwyższą cenę, a kolejne szesnaście zostało rannych.
Robert Overacker, chcąc zwrócić uwagę na problem bezdomności, zorganizował śmiały pokaz kaskaderski. Postanowił zebrać publiczność i wykonać skok z wodospadu Niagara. Rozpędzając się do krawędzi na skuterze wodnym, wyskoczył z niego i pociągnął za linkę spadochronu. Spadochron niestety nie otworzył się poprawnie, a Robert z ogromnym impetem uderzył w taflę wody. Mimo szybkiej akcji ratunkowej, trzydziestodziewięcioletni kaskader nie przeżył swojego pokazu, którego kulminacyjny moment widzimy na tym zdjęciu. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Arik Hutchinson i Samantha Miller opuszczają przyjęcie z okazji ich ślubu i wsiadają do małego Meleksa, aby wybrać się na przejażdżkę wzdłuż plaży, wracając do domu. Niestety na wewnętrznej drodze znalazł się również Jamie Lee Komorowski, który pędził sześćdziesiąt pięć mil na godzinę w miejscu z ograniczeniem do dwudziestu pięciu. Uderzył w Meleks, którym podróżowała para, wyrzucając go na kilkadziesiąt metrów od miejsca wypadku. Arik po dłuższym pobycie w szpitalu doszedł do siebie, jednak Samanty nie udało się uratować. Zdjęcie przedstawia świeżo upieczoną parę młodą, zmierzającą do pojazdu, który zabierze ich w tą tragiczną podróż. Samolot American Airlines Flight sto dziewięćdziesiąt jeden wystartował dwudziestego piątego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku z lotniska O'Hare w Chicago. Tuż po starcie doszło do poważnej awarii. Lewy silnik oderwał się od maszyny i uszkodził skrzydło. Doszło również do poważnych uszkodzeń kadłuba i układu sterowniczego. Samolot wszedł w ostry zakręt, a z powodu stracenia sterowności piloci byli bezradni. Maszyna rozbiła się zaledwie po trzydziestu jeden sekundach od momentu oderwania kół od pasa startowego, a wypadek pochłonął dwieście siedemdziesiąt trzy osoby. Fotografia z perspektywy lotniska pokazuje, jak gwałtownie samolot zmienił trajektorię lotu.
dwudziestego piątego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku samolot Pacific Southwest Airlines zbliżał się do lotniska w San Diego. W pewnym momencie załoga zauważyła przed sobą Cessnę, która była w trakcie lotu szkoleniowego. Mimo początkowego kontaktu wzrokowego piloci P S A stracili Cessnę z oczu, a po kilku chwilach, z uwagi na nieporozumienia między pilotami obu samolotów oraz wieżą kontroli lotów, samoloty zderzyły się w powietrzu. Zdjęcie pokazuje samolot Pacific Southwest Airlines Flight sto osiemdziesiąt dwa w jego ostatnich chwilach przed upadkiem. To zdarzenie pochłonęło życie stu czterdziestu czterech osób, wszystkich w obu samolotach i siedmiu na ziemi. Japońska studentka Ayano Tokumasu wybrała się nad wodospad Niagara, aby podziwiać jego piękno. W pewnym momencie wspięła się na niski murek nieopodal ogrodzenia, aby mieć lepszy widok. Niestety po chwili straciła równowagę i przechyliła się do przodu, a następnie spadła z ogromnej wysokości. Na zdjęciu widać Ayano w czerwonej kurtce, na kilka sekund przed upadkiem.
Jeśli film Ci się podobał i chcesz pomóc mi w walce, którą od kilku miesięcy toczę z algorytmem YouTube, zostaw proszę lajka i komentarz, co może w końcu przekona platformę do zaproponowania moich ciekawostek większej liczbie użytkowników. Zajrzyj też na kanał i sprawdź inne filmy, na przykład ostatnie o historii piwa z czasów starożytnego Egiptu. Dziękuję za oglądanie do końca. Trzymajcie się do następnego.